Jesteśmy właśnie przed hotelem Alexander Business w Sofii. Właśnie wracamy z bazaru i pokażę Wam hotel. Trzy kluczyki dostałem od pani właścicielki. Czarny do bramy. Wkładamy, przekręcamy w prawo i brama się otwiera. Kolejne dwa kluczyki. Biały do pierwszych drzwi, niebieski do apartamentu. Alexander Business Apartments. I zapraszam do środka. Jak widać, hotel istnieje, co jest dużą jego zaletą, bo kiedy byliśmy na Ukrainie, doszliśmy pod adres, który znaleźliśmy w internecie i hotelu nigdy tam nie było. Był jakiś magazyn, pakowano jakieś skrzynki do ciężarówki i powiedziano nam, że tam hotelu nigdy nie było. Ten istnieje, to jest plus. Biały kluczyk do białych drzwi. Bardzo dobrze pomyślane. Bardzo mi się podoba. Winda. Troszkę sobie zaczekamy. Zjeżdża z ósmego piętra. My na bazarku kupiliśmy szpinak. Tak wygląda prawdziwy szpinak. Świeży, prawdziwy, nie to co kupujemy w mrożonkach, w plastikowej torebce. Nie znamy takiego w Polsce. Ten jest fantastyczny. A cena 2 zł za kilogram, więc cała torba szpinaku świeżego, pysznego, bazarki, coś cudownego. Alexander Business, pięciogwiazdkowy hotel w Bułgarii, w Sofii. Zaraz się przekonamy, jak wygląda. Winda już prawie, prawie dojechała. Jak powiedziała pani, która wręczyła nam klucze, high technology. Czwarte piętro. Troszkę ciasno. O, i już jedziemy. Za chwilę będziemy przed naszym apartamentem.
Kluczyk bardzo skomplikowany, antywłamaniowy, drzwi dźwiękoszczelne, także pokój naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Winda się otwiera i zapraszam do apartamentu. Pokój i w ogóle cały apartament mamy nieposprzątany, ale myślę, że nie będzie jakiegoś wielkiego bajzlu. Zapraszam. Odłożymy zakupy. Więc zacznijmy od tego, co się rzuca w oczy, czyli wielki przedpokój. Zasadniczo jest tutaj wszystko. Mamy tutaj wielki telewizor, którego właściwie nie używamy. Jest jakaś szafeczka, jakieś kubeczki, co tylko ładne dekoracje. Pokój ogromny, przestronny, coś do siedzenia, drukarka. No jest całkiem nieźle, klimatyzacja w razie jakby było naprawdę gorąco w Sofii w maju teraz jest nie do wytrzymania. A latem już będzie naprawdę, naprawdę ciepło, także na pewno klimatyzacja się przyda. W kuchni mikrofalówka, zlew, lodówka, jakieś talerzyki, wszystko co potrzeba tak naprawdę, czajniczek, toster. Wszystko co potrzebujemy. Zapraszam do łazienki. Jak widać na ścianach dekoracje, tutaj szafa. W szafie deseczka do prasowania, tutaj do zamiecenia, jakaś suszareczka, żelazko, suszarka do włosów, tutaj jakieś ładne ozdoby i łazienka. Więc tak, kiedy tu pierwszy raz wszedłem, zacząłem szukać gdzieś prysznica. Prysznic jest tutaj. Jest dość nietypowy, nie znamy czegoś takiego w Polsce. Nie przeszkadza właściwie. Taki trochę szok. Troszkę ubrania chlapie na przykład, jak się tu gdzieś położę, ale w zasadzie nie przeszkadza. Kiedy już się człowiek przyzwyczai, nie ma żadnego problemu. I co jeszcze? Ostatnia rzecz. Aha, jeszcze balkonik. Zapraszam na balkonik. Widok na nic. Widok na nic. I ostatnia atrakcja. Zapraszam serdecznie.
Sypialnia. Fajne, duże, wygodne łóżko, szafeczka, jakieś dekoracje. Także naprawdę ciekawy pokój, ciekawy apartament. Także dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.